Dobra, my jesteśmy po filmie. Moim zdaniem film fajnie wyszedł. Jesteśmy na najstarszej wersji. No dobra. Trzymajcie się serdecznie, was pozdrawiam. Wbijajcie na Discorda, lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie dalej. No i elo.
Get your fucking hands up.
No siema. My jesteśmy już po intrze. Dobra. Jesteśmy na najstarszej wersji w Minecrafcie. Więc ja zapraszam do lajkowania i subikowania z dzwoneczkiem, wbijania na Discorda, linki w opisie. I jak widzicie, jesteśmy na najstarszej wersji 1.0.0. Stworzymy sobie ten świat, single player. A w ogóle chcę wam pokazać, patrzcie, jakie to jest stare, nie? Jest texture pack jest. Patrzcie, jakie to jest dziwne, nie? A obecnie na wersji 1.16, 1.16.4 jest tutaj texture pack, ale to dziwnie wygląda, ale fajnie, okej. Video settings, tu nie ma tyle jeszcze opcji. Dobra, single player. Stwórzmy sobie i nazwijmy to sobie może po prostu l. Albo nie, stwórzmy sobie to tak. 1.0, 1.0. Mamy. Survival może sobie dajmy. Jezu, nie ma tutaj jeszcze w ogóle do płaskiego świata. Dobra. Create new world. O Jezu, widzicie to? O Boże. O Boże, o Boże. Jezu, wy widzicie to? O kurde, dobra, ja sobie trochę ten. Powinno być taki malutki szum. Czekać, options. Dobra. Pro. Done. Ale czułość, dobra. Zróbmy sobie. O Jezu! Co jest? Co jest? W ogóle. Czekajcie. Options. Kurczę, controls. Kurczę, musi być taka czułość. Dobra. Zbierzmy sobie drewno. O Boże, jeszcze stara tekstura. O Boże, o Boże, o Boże. Dobra, come on. Uff, dobra. Jest straszna czułość. Ej, nie da się, patrz, nawet nie da się tak, bo ja ciągle naciskam ten. Ej, nawet się nie da rozdzielić na połowę. Lol. Ej. Fajnie, znaczy nie fajne. Ej, no, kurde, jestem przyzwyczajony do tego, żeby robić tak, dobra, raz. Weźmy sobie, wykopmy może jakiś kamień. Dobra. Przynajmniej jeszcze nie ma tego, wiecie, tego lazur, tego wiecie. Jeszcze nie ma takiego bloku jak ten Adzent i granit. Boże, fajnie, nie? Dobra. Zróbmy sobie idealnie na piecyk, siekierkę i te inne.
Czekajcie, czekajcie. Dobra, 16, idealnie. Ja sobie wymierzyłem to wszystko, nie? Żeby nie było. Dobra, teraz tak, dobra. O Jezu, ale czułem, przepraszam, na serio, tylko ja jestem przyzwyczajony do tej. Zbudujemy sobie jakiś dzisiaj domek, może. Dobra. Spróbujemy do Netheru pójść. Ciekawe, będzie fajnie. Ciekawe, czy tyle jeszcze są wioski na tym serwerze. Jestem bardzo ciekawy, ale stara tekstura, nie? Dobra. A teraz tak, tak, tak. O Boże. Dobra, zróbmy sobie jeszcze tak. Tak, tak. Dobra, tak. Zbierzmy sobie. Ej, fajnie nawet. Ale patrzcie, patrzcie, jak to jest dziwne. Ten piasek jest dziwny sam. No dobra. Przyszedł tylko się różni Minecraft grafiką i ustawieniami i wszystkim prawiem. Ale tak to ten. I można chyba, czekajcie, spróbuję sobie jakoś to odblokować, żeby nie było ten. Czekajcie. Control. No, niestety musimy grać na takiej czułości, jakiej mamy, niestety. Znajdziemy sobie może jakąś wioskę. A nie wiem, czy w ogóle dodano wioski na tej wersji. A czekajcie, jaki w ogóle to jest seed? W ogóle nie ma czatu, lol. Ej, nie mogę otworzyć czatu. Ej, dziwne. Czatu nawet nie mogę <laughs> otworzyć. A kordy są? Ej, ale dziwne kordy. Ej. Ej, wypatrzcie na to. Ej, ale dziwne kordy. <laughs> Ej. Ej, to mi się podoba. Nie no, czekajcie, no co to jest? Ej, ale fajne, śmieszne. Dobra. A czekajcie, jest F3A. A F3. Dobra, można. Nie ma jeszcze tych takich debug czy coś takiego, nie? Kurczę, dobra. <laughs> Ale fajnie, nie? Aż kuje trochę w oczy, wiecie? Śmiesznie, śmiesznie. Dużo w ogóle trzciny jest. Trzciny, dobra. A chcę w ogóle serię Survival z moimi kolegami, więc to zostawcie łapkę, niech będzie tutaj 3 łapki w górę i robię odcinek z Survivala. Tak, ale Bedwars też będą, więc wiecie. Dobra. I teraz żabka wam powinna taka wyszkodzić. Kermit. Dobra. A... Dobra, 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 dobra. Dobre, dobre pani, pani, nie dobra. Dobra, wykop. O Jezu. Good, good, good. W ogóle jeszcze ani jednej zwierzyny nie spotkałam, to dziwne.
Dobra, wiecie co? Może wam to się nudzić, więc my o, czekaj. A, nie mogę nawet game moda sobie odpalić, czekajcie. Dobra. Czekaj, co? Ej, patrzcie na to. Ej, wy patrzcie na to, chicken. Ale dziwny chicken. Czekajcie, a jaki będzie przepalony? Czekajcie. Ej, w ogóle jeszcze nie działa shift i naciśnij. Dobra, przepalmy sobie. Boże, ale stary piecyk. No dobra. A ja sobie zrobię texture pack może. Robię specjal. Niszczę telefon albo zrzucę go z 30 albo tak 5, 10, 20 metrów i zobaczymy, co się z nim stanie. Więc zrobię to na 200 lajków, bo to jest bardzo dobry telefon nawet. On nadal działa, więc wiecie. Ej, fajnie to wygląda. A ile daje? Dobra, daje tyle, ile dawało. Dobra, ej, śmieszne tak się ten dzieje, nie? Okej. Dobra, tutaj mam trzcinę. A, jest cukier, dobra. Jest cukier, więc ten, dobra. Znajdźmy sobie jakieś diamenty. W ogóle takie puste, a tutaj są wodorosty normalnie, są delfinki, ale to takie puste, nie? Szczerze bardzo puste, więc jak trochę się nudzi w tej grze. Może ja zrobię cięcie i widzimy się na kolejnej wersji Minecrafta, chcecie? Albo czekajcie, zobaczymy. W ogóle tu chyba nie ma zwierząt, tylko jest kurczak jakiś. Dobra, najstarsza wersja Minecraft. Czekajcie. O Jezu, dobra. Come on. Kurde, chciałbym tak popływać, wiecie. A trzeba tak pływać. Dobra. Tak. Na hita zabijam. Czekajcie, a łapku ile bym zadawał? Jakbym cały na hita, nie? Ale ją odpycham. Dobra, kończymy. Ale fajnie, nie? Dobra. Jeszcze w ogóle czymś się tutaj różni. W ogóle pamiętam, jak to się tak wolno pływało. Kiedyś byłem na 1.12.2, bo jeszcze kiedyś tak było. Ja ogólnie gram w Minecraft też przez 7 lat praktycznie. No i najstarszą wersję, na którą zdążyłem, to było 1.11 coś. Nie no, nie! Grałem w Minecrafta na konsoli przez 3 lata. Potem się przełożyłem na kompa. Bo dostałem mój pierwszy komp, to był Windows 7. A teraz mam Windowsa 10, więc subcio. Dobra.
Dobra. Nie wiem, tak trochę nudno. Ja ciągle szukam wioski, bo jestem ciekawy, czy jest. Czekaj, no serio? A nie, bo myślałem, czekajcie. Dobra, nieważne. A jak jest dirty? O, jakaś jaskinia, czekajcie. Ej, zjem sobie surowe mięsko. Ej, zjem sobie surowe mięsko, ciekawe, czy będzie ten. Bo czasami się trujemy przez surowe mięsko, ciekawe, czy tak będzie. Nie ma. Dobra, jest żelazo. Kopiemy. Nie ma nawet achievementu za żelazo. Ej, wy patrzcie na to. Lol, nie ma achievementu za ten, żelazo. A za drewno jakoś było. Dobra, spróbuję sobie zrobić jakąś zbrojkę szybko. Albo jak chcecie speedruna, bo mam fajną miniaturkę na speedruna. Albo na Minecrafta, dobra. O, już zombiak. Szykujemy się, czekajcie. Wezmę sobie tak, tak. Nawet nie można sobie dać do drugiej łapki, kurczę. Trzeba sobie tak jako radzić. Dobra, już się na nas uwziął. Ej, ej, patrzcie! Nie można nawet krytykalów walić. Ej, to jest śmieszne. Ej, lol. Napiszcie swoją opinię w komentarzach. Przypnę w serduszko. No dobra. Dobra, zróbmy sobie ten. Dobra, 16, więc sobie zrobimy. A co to jest w ogóle? Czekajcie. Gravel? Ej, tak wygląda gravel? Ej, no nie gadajcie. No dobra. Zróbmy sobie ten. Zróbmy sobie taką mini bazę tutaj. Tak, tak, tak. Zróbmy sobie tak. O Jezu. Myślałam, bo zawsze do ekwipunku udawało. Dobra, teraz tak. Nie no, jestem przyzwyczajony do starej wersji. Czekajcie, tylko sobie znajdę jakiś węgiel. Węgiel znajdę. Co to było, mam pytanie. Hej. Dobra, nieważne. A, dobra, to tyle. Ja kończę. <laughs> Fajnie miecz w ogóle wystaje. Zobaczcie, jeszcze można w ogóle tak, nie? Dobra, ja kończę nagrywanie. Trzymajcie się, serdecznie was pozdrawiam. Elo!